Kto naprawdę zabił Aviciiego? Jak ktoś, kto osiągnął taki sukces i zgromadził fortunę, mógł być skłonny do zakończenia swojego życia w wieku zaledwie dwudziestu ośmiu lat? Szokująca śmierć Tima Berglinga, szwedzkiego D J-a i producenta znanego jako Avicii, wstrząsnęła światem muzyki i skłoniła do poszukiwania odpowiedzi na to dręczące pytanie. To przerażająca opowieść o wzlotach i upadkach Aviciiego i o tym, jak szpony przemysłu muzycznego mogą popchnąć człowieka na krawędź jego życia. Szybki wzlot do gwiazd. Aby zrozumieć głębię zmagań Aviciiego, musimy najpierw spojrzeć na jego astronomiczny wzlot do sławy. Od najmłodszych lat Tim Bergling wykazywał niesamowity talent do produkcji muzyki, spędzając niezliczone godziny w swoim studio, tworząc bity, które ostatecznie oczarowały miliony. Studio to może też za dużo powiedziane, był to po prostu pokój. Jak wspomina holenderski D J Laidback Luke, wziąłem go pod swoje skrzydła i zaczął mi wysyłać mnóstwo materiału. Musiałem go zapytać, czy ma w ogóle życie. Pracowitość i poświęcenie Aviciiego były widoczne od początku, ale był to miecz obosieczny, który później przyczynił się do jego upadku. W dwa tysiące dziesiątym roku, mając zaledwie osiemnaście lat, podpisał kontrakt z promotorem Arashem Ashpurnourim, który wierzył, że może uczynić Berglinga globalną gwiazdą. No i miał rację. Hit za hitem. Pseudonim Avicii stał się synonimem eksplozji sceny E D M. Jego wypłaty za występy szybko przekroczyły dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za pokaz, a jego roczne dochody szacowano na ponad dwadzieścia milionów dolarów. Ale jak się wkrótce przekonamy, to nagłe wprowadzenie w świat reflektorów i ogromnego bogactwa miało także wysoką cenę, której Bergling nie był w stanie dźwignąć. Nieustanny młyn. Z szybkim awansem do statusu supergwiazdy Avicii znalazł się w nieustannym młynie przemysłu muzycznego. Mordercze tempo, które miało ogromny wpływ na jego fizyczne i psychiczne zdrowie. Tak jak wspomniałem, jego sukces był mieczem obosiecznym. Im bardziej stawał się popularny, tym większe było zapotrzebowanie na jego występy na żywo. Avicii często grał kilka koncertów w różnych miastach tej samej nocy. Był to poziom wymagań, z którym nawet weterani mieliby problem. Nie mówiąc już o młodym introwertyku jak Avicii, który najlepiej czuł się w studio, tworząc muzykę w zaciszu. Podróżujesz po całym świecie, żyjesz na walizkach, docierasz do miejsca, gdzie wszędzie jest darmowy alkohol. To trochę dziwne, jeżeli nie pijesz. Przyznał sam Avicii w wywiadzie dla G Q w dwa tysiące trzynastym roku. Alkohol stał się podporą.
Sposobem na radzenie sobie z ogromnym stresem i lękiem, które towarzyszyły występom przed tysiącami ludzi noc po nocy. Ale nawet gdy zaczęły pojawiać się pierwsze ostrzegawcze znaki, machina pchała go coraz mocniej. W dwa tysiące dwunastym roku Avicii zagrał ponad dwieście koncertów, zarabiając miliony, ale płacąc za to wysoką cenę. Nadmierne picie w tym roku zmusiło go do jedenastodniowego pobytu w szpitalu w Nowym Jorku z potencjalnie śmiertelnym przypadkiem ostrego zapalenia trzustki. Można by pomyśleć, że poważne problemy zdrowotne zmusiłyby go do przemyślenia swojego morderczego harmonogramu, ale nieustanny młyn trwał nieprzerwanie. Między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące czternastym rokiem Aviciiemu był przepisywany koktajl opioidowych leków przeciwbólowych, aby chociaż trochę wyciszyć ciągły ból spowodowany zapaleniem trzustki. Ale zamiast ulgi, te wysoce uzależniające leki tylko nasilały jego istniejące problemy z alkoholem oraz lękiem. Pomimo próśb bliskich o zwolnienie tempa i poszukanie pomocy, Avicii czuł ogromny nacisk, aby kontynuować, aby występować bez względu na wszystko. Miał świadomość, że jego praca jest także chlebem dla innych. Ta intensywna tendencja do zadowalania ludzi w połączeniu z lękiem przed zawiedzeniem swoich fanów sprawiła, że Avicii nadal pchał swoje ciało i umysł do granic możliwości. Nawet gdy jego problemy zdrowotne się mnożyły, a zależność od substancji rosła, daty tras koncertowych nadal się gromadziły, a pieniądze, które dystrybuował pomiędzy swoich współpracowników, nadal napływały. To jest znajoma historia z przemysłu muzycznego, która często celebruje, a nawet gloryfikuje nadmiar. Styl życia rockmana pełen hucznych imprez i ciągłych tras koncertowych. Ale dla kogoś takiego jak Avicii, który był podatny na lęk i depresję, ten nieprzejednany młyn okazał się receptą na katastrofę. Kryzys zdrowotny. W miarę jak nieustanny harmonogram tras koncertowych Aviciiego zaczął zbierać swoje żniwo, jego problemy zdrowotne przerodziły się w pełnowymiarowy kryzys, a było to w dwa tysiące czternastym roku. W marcu, tuż przed serią głośnych koncertów na Ultra Music Festival w Miami, jego pęcherzyk żółciowy i wyrostek robaczkowy pękły, co wymagało nagłej operacji. Pomimo usunięcia dwóch ważnych organów, Avicii wrócił na scenę w ciągu dwóch tygodni, występując we mgle leków i lęku. Były to wyraźne sygnały, że powinien się wycofać, ale show trwało, bez względu na kruchy stan fizyczny i psychiczny producenta. Operacja i okres rekonwalescencji tylko pogłębiły zależność Aviciiego od silnych opioidowych leków przeciwbólowych. To, co miało pomóc w bólu fizycznym, szybko przerodziło się w pełnowymiarowe uzależnienie, pogarszając jego istniejące problemy z lękiem i depresją. Pod koniec dwa tysiące czternastego roku Osoby najbliższe Aviciiemu rozpoznały, że popadł w naprawdę destrukcyjną ścieżkę, realizując różne opioidowe recepty od lekarzy w Hollywood, rozpaczliwie szukając ulgi od ciągłego bólu i nacisku, które stawały się jego nową, choć niechcianą normalnością. Pomimo dwóch prób interwencji przez jego zespół, w tym jednej, która skłoniła Aviciiego do zgłoszenia się do ośrodka odwykowego, nic nie mogło powstrzymać młodego D J-a od jego destrukcyjnej spirali. Punkt krytyczny. W dwa tysiące piętnastym roku nieustanny młyn i narastające problemy zdrowotne doprowadziły Aviciiego do punktu krytycznego, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Walczył z uzależnieniami od alkoholu i leków, podczas gdy lęk i depresja szalały w nim, grożąc całkowitym pochłonięciem go. Mimo to ogromne naciski przemysłu utrzymywały się, z kolejnymi trasami koncertowymi i coraz większymi oczekiwaniami za każdym razem. Wyglądał na wychudzonego. Jego utrata wagi była szokująca, wspomina D J Kaskade. To wtedy dotarło do mnie, że może nie przezwyciężyć swoich zmagań, że będzie pierwszym muzykiem elektronicznym, który dołączy do niesławnego klubu dwadzieścia siedem. To była przerażająca wizja. Fakt, że mimo ogromnego sukcesu i bogactwa Avicii balansował na krawędzi, a jego wydawałoby się jasna przyszłość została zaciemniona przez dobrze znane widmo destrukcyjnych sił sławy. W miarę pogarszania się jego stanu pojawiły się pęknięcia w jego relacjach z zespołem menadżerskim kierowanym przez Arasha Pournourim. Chociaż Pournourim twierdził, że zrobił wszystko co możliwe, aby chronić artystę, organizując wiele interwencji i nawet odwołując trasy koncertowe wbrew życzeniom Aviciiego, inni bliscy sytuacji malują zupełnie inny obraz. Są oskarżenia, że menadżer stawiał zyski ponad zdrowie D J-a, nieustannie namawiając go do występów i wykorzystując jego rosnącą popularność bez względu na konsekwencje. Według źródeł brał nadmierną część zarobków i praw autorskich Aviciiego, co stwarzało ogromny nacisk finansowy na młodego artystę, aby nadal pracować, mimo że szybko się rozpadał. Menadżer zaprzecza tym twierdzeniom, sugerując, że opłata dwadzieścia procent, którą pobierał, była standardowa, a jego własne zyski były tylko ułamkiem ogromnych dochodów generowanych przez Aviciiego. Bez względu na to, gdzie leży prawda, jasnym jest, że w dwa tysiące piętnastym roku skomplikowana sieć wymagań, oczekiwań i finansowych nacisków stała się zbyt splątana i toksyczna. Z każdą datą trasy koncertowej, każdym wybrykiem, każdym kryzysem zdrowotnym młody D J był coraz bardziej pchany na krawędź. Ostatnie dni.
Po latach niepokojów i intensywnej publicznej kontroli Avicii podjął trudną decyzję w dwa tysiące szesnastym roku, aby całkowicie wycofać się z tras koncertowych. Powinno to być dla niego szansą na wycofanie się, na uzyskanie tak potrzebnej pomocy i znalezienie drogi powrotnej z przepaści. Ale jak dzisiaj wiemy, demony, które go ścigały przez tak długi czas, były dalekie od wypędzenia. Ostatnie dni Avicii w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku spędził w Omanie, co miało być bardzo potrzebnym odpoczynkiem. Według relacji z luksusowego ośrodka Muscat Hills, w którym przebywał, wydawał się być w dobrym nastroju podczas swojego pobytu. Angażował się w aktywności takie jak kitesurfing i żeglowanie z przyjaciółmi. Nawet pozował do zdjęć z fanami, ukazując skromną, przyjazną osobowość ukrytą za statusem globalnej megagwiazdy. Ale najbliżsi czuli, że jego stan psychiczny szybko się pogarsza, zmieniając się gwałtownie mimo idyllicznych warunków. Jego rodzina była tak zaniepokojona jednym z telefonów, że krewny natychmiast poleciał do Omanu w desperackiej próbie interwencji i udzielenia wsparcia. Ale niestety przybył za późno. Wieczorem dziewiętnastego kwietnia Aviciiego ostatni raz widziano w holu ośrodka. Sprawiał wrażenie bycia w dobrym nastroju. Kilka godzin później stało się coś niewyobrażalnego. W wieku zaledwie dwudziestu ośmiu lat Tim Bergling odszedł, wysyłając falę szoku przez świat muzyki i gasząc talent na miarę pokolenia. W obliczu tragedii zaczęły pojawiać się trudne pytania, wskazując palcem w każdym kierunku. Czy jego zespół menadżerski, w szczególności Arash, byli zbyt skoncentrowani na zyskach kosztem ogólnego dobrostanu swojego artysty? Czy przemysł jako całość przymykał oko na oczywiste cierpienie Aviciiego, stawiając zyski ponad zdrowie psychiczne D J-a? A może to niezdolność samego Aviciiego do szukania pomocy i zmierzenia się ze swoimi wewnętrznymi demonami była ostatecznie jego zgubą? No, nie ma łatwych odpowiedzi, ale jest za to mnóstwo trudnych lekcji do odrobienia na temat ogromnych nacisków na młodych artystów, którzy są w świetle reflektorów i potrzeba tutaj zdecydowanie lepszych systemów wsparcia i zasobów, które pomogą się poruszać po unikalnych wyzwaniach życia publicznego. Jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów, które działy się wewnątrz relacji Avicii i zespół menedżerski, to dajcie znać w komentarzach, nagram drugą część. Temat jest naprawdę warty opowiedzenia i jest trochę źródeł, także je zbiorę i opowiem, ale także mogę to skonfrontować ze swoimi doświadczeniami, jako że pracuję już dziewięć lat w branży muzycznej. Zachęcam do pozostawienia suba i komentarza z nazwą artysty lub zespołu, o którym chcielibyście usłyszeć historię. Dobrego tygodnia, trzymajcie się, na razie, elo.